W kadrze skoczków dużo spokojniej. Treningi w Zakopanem mają doprowadzić do sukcesów w weekendowych konkursach w Titisee Neustadt.
Wietrzna loteria podczas pierwszych konkursów Pucharu Świata mogła skoczków technicznie rozregulować.
Trening na pewno był bardzo potrzebny i fajnie, że w końcu udało się tutaj skoczyć u nas w Zakopanem.
Te skoki były dobre na ostatnich zawodach, natomiast ja potrzebowałem kilku takich luźnych na treningu, żeby w jednym ciągu skoczyć na przykład 5-6 razy. No i utrwalić te elementy, które są najbardziej istotne dla mnie.
Czy się udało? Zweryfikują to zawody. Najważniejsze, że wszyscy, z trenerami na czele, byli zadowoleni.
Chłopcy już weszli w taki rytm dobrych skoków. Mieliśmy okazję też przetestować nowe kombinezony, także już te ostatnie skoki już zawodnicy dali naprawdę poprawne.
Bo taki spokojny trening w normalnych warunkach, kilka skoków, może uczynić cuda.
Biorąc pod uwagę, że nasi zawodnicy naprawdę prezentują wysoki poziom sportowy, no to ten trening pomoże im lepiej wystąpić w Neustadt. Ja w to wierzę i z ciekawością będę patrzył, jak tam pójdzie.
Wylot do Niemiec jutro. W kadrze zmiana Krzysztofa Bieguna, który pojechał na uniwersjadę, zastąpi Klemens Murańka.